Jako że objazd mazurskiej pętli rowerowej skończyłem pół dnia wcześniej niż, niż planowałem, no to dzisiaj wybieram się na taką małą przejażdżkę jeszcze tutaj po okolicy. Jadę z Mikołajek do Łuknajna, a potem jeszcze na północ jeziora Śniardwy, a także zobaczyć jeszcze tutaj te okolice, w których nie byłem. Także jeszcze pół dnia się pokręcę po okolicy. Coś niesamowitego, jestem kilkanaście minut jazdy rowerem od centrum Mikołajek, chyba, chyba ze cztery kilometry. No i po prostu dzikość przyrody pełna. Po prostu tereny chyba nietknięte stopą ludzką, tak się przynajmniej wydaje, tak one wyglądają. Za mną jezioro Łuknajno. Z tego co wyczytałem, jest to jeden z największych europejskich ośrodków ostoi ptactwa dzikiego na wodzie. Bardzo płytkie jezioro, bo średnia głębokość to zaledwie sześćdziesiąt centymetrów, a maksymalna chyba trzy metry, więc jest to takie bardzo, bardzo płytkie jezioro. Otoczone tutaj takimi terenami podmokłymi, zaroślami, więc bardzo dużo ptactwa właśnie tutaj stacjonuje. To jest dla mnie kwintesencja Mazur. Tam widać jezioro Śniardwy, jakieś domy, pola, łąki, górki. To są Mazury, nie Mikołajki śmierdzące spalonym tłuszczem od smażonych jakichś kręconych ziemniaczków. Nie stoiska z chińskimi badziewiami, gdzie można kupić typowe regionalne pamiątki, jak pistolet czy świecące rogi. To są prawdziwe Mazury.
Przed chwilą majestatycznie kilka metrów ode mnie przeleciał sobie bocian, tak jakby chciał zapozować do filmu, no ale niestety nie zdążyłem go nagrać. Ja się zbliżam już nieuchronnie do Mikołajek i moje ręce i nogi podpisują się pod hasłem, że Mazury to cud natury. Żegnam się z Mikołajkami, wspaniała trzydniowa przygoda, ale czas wracać do domu. Fantastycznie tu było, naprawdę każdemu polecam. Nie tylko mazurską pętlę rowerową, ale w ogóle pojeżdżenie tutaj po, po okolicy. Wspaniała rzecz.